O, może się na drążku podciągać.
<laughs> O! 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Dobra, na dziś wystarczy.
Dzięki, Bolek.
Trzeba uprawiać sport, sport. Na rowerze jeździć, sport. Na łyżwach, na nartach, na wszystkim. Sport, sport to zdrowie. Sport to zdrowie, sport, sport, sport to zdrowie. Sport to zdrowie, sport.
Na Podlasiu odbyła się kolejna edycja Nitro Olimpiady.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ubiegłoroczny zwycięzca ponownie obronił tytuł Mistrza Świata.
Samotne dni, samotne dni. Kiedy mam do domu wrócić?
Którego?
Samotne dni, samotne dni. Samotne dni, samotne dni. Samotne dni, samotne dni. Samotne dni, samotne dni.
Proszę wypierdalać.
Czy źle zrobiłem, czy dobrze? Nie umiem. O. Samotne dni, samotne dni. Samotne dni, samotne dni. Samotne dni, samotne dni. Samotne dni, samotne dni. Krótki film, trzymajcie się.
Parkour! Parkour!
Sport to zdrowie. Sport to zdrowie. Sport to zdrowie. Sport to zdrowie. Trzeba uprawiać sport, sport. Grać w warcaby, sport. Szachy, karty. Na wszystkim. Sport, sport to zdrowie. Sport to zdrowie. Sport, sport to zdrowie. Sport to zdrowie. Sport, sport, sport to zdrowie. Sport. Trzeba uprawiać sport, sport. Trzeba uprawiać sport. Trzeba uprawiać sport, sport.
Słyszałem, że ten lokator, który mieszka, Krzysztofa, rzucił rękawiczki, a ja ogółem te rękawiczki podnoszę.
Krzysztofa
Zmierzysz się ze mną? I ogółem zapraszam ciebie na walkę, ale ogółem na walkę. Czekam na ciebie. To będzie w Polsce MMA. Zrobimy galę. Wystąpisz jako zawodnik, który chce pokonać majora. O właśnie.
Samotne dni, samotne dni.
Pasuje ci to? Jak nie, to odpowiedź. Szybka odpowiedź. Czekam na ciebie.
Kolana mi się nie zginają, nie zginają się kolana, kolana, kolana. O, nie zginają się, o, nie zginają się kolana.
I oto przed Państwem nasz pierwszy zawodnik Major Suchodolski, ksywa Struś. A za chwilę zobaczycie Państwo historyczną walkę człowieka z kangurem. A oto nasz drugi zawodnik, niepokonany, kangur, Krzyś, brawa. Powitajmy Krzysia.
Chodź tu, czy zasady są jasne?
Tak.
Okej, rozumiesz, Wojtek.
Bigos.
To start. Stop. Nie można niestety kopać nogami.
Co?
Tak, proszę.
Śmiechu warte.
Dobra, okej, dalej. Dobra, koniec, bo to bez sensu. Raz. 5, 9, 10. Okej, koniec. I mamy zwycięzcę, proszę państwa. Kangur wygrał.
Czekaj. Gdzie Coca-Cola?
No właśnie. O.